Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w to środowe przedpołudnie i jak zwykle o tej porze zapraszam na kolejny przegląd rynku kryptowalut. Przypomnę tylko, że partnerem naszych cotygodniowych spotkań jest Polski Instytut Kryptowalut, czyli kantor umożliwiający nam zakup i sprzedaż popularnych kryptowalut. Przy czym nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o Bitcoinie czy Ethereum, ale tak naprawdę Polski Instytut Kryptowalut umożliwia nam wymianę wszystkich kryptowalut, które nas tutaj interesują. Możemy tego zrobić oczywiście stacjonarnie w jednej z wielu placówek rozmieszczonych na terenie całego kraju, bądź zdalnie przy pomocy na przykład BLIKa. Z tego miejsca więc zapraszam już teraz do odwiedzenia strony Polskiego Instytutu Kryptowalut. Link znajdziecie Państwo oczywiście w opisie tego materiału i do zapoznania się z ofertą. My tymczasem przejdźmy oczywiście do tego, co najistotniejsze, a więc do analizy. I standardowo jak zwykle rozpoczynamy sobie to dzisiejsze spotkanie od omówienia aktualnej sytuacji na notowaniach Bitcoina, którego cena zaliczyła w ostatnim czasie zauważalny spadek. Warto zwrócić uwagę, że te wcześniejsze wzrosty, które tutaj obserwowaliśmy, doprowadziły do pokonania kilku bardziej lokalnych stref oporu i finalnie zatrzymały się w okolicy 51 800 dolarów, czyli dokładnie tam, gdzie zatrzymały się wzrosty tak naprawdę 7 grudnia bieżącego roku. I tu też pojawiła się bardzo silna reakcja podażowa, właściwie już 27 grudnia w godzinach popołudniowych bardzo ładny prospadkowy pin bar na interwale 4-godzinnym nam tutaj powstał. I widzimy, że wskutek trwających od tego czasu spadków notowania Bitcoina pokonały już techniczne wsparcie w wysokości 49 500 dolarów oraz osunęły się poniżej 48 tysięcy dolarów. I jeżeli tylko ta tendencja spadkowa będzie kontynuowana, to naturalnie najbliższym wsparciem będzie rejon wysokości 45 900 dolarów. Jeżeli spojrzymy jednak na Bitcoina z perspektywy interwału dziennego, to zauważymy, że bardzo realnym zasięgiem dla możliwej dalszej wyprzedaży na przestrzeni najbliższych dni będą okolice aż poniżej 45 tysięcy dolarów, dokładnie 44 900, więc to jest bardzo, bardzo ciekawy pułap, do którego w mojej ocenie Bitcoin mógłby w najbliższym czasie zmierzać. Gdyby jednak okazało się, że ta tendencja spadkowa będzie większa, będzie głębsza i doprowadzi do zejścia poniżej tych 44 900 dolarów, wówczas należałoby przygotować się nawet na możliwość spadku Bitcoina aż w okolice 41 tysięcy czy poniżej 41 tysięcy dolarów. Ja mam techniczny pułap wsparcia w wysokości 40 700 dolarów. Jest to oczywiście strefa, która była testowana jako wsparcie chociażby po raz ostatni tutaj we wrześniu bieżącego roku, ale wcześniej była testowana jako opór. Wcześniej tak naprawdę już w styczniu tego roku była testowana jako opór, więc to jest poziom, który do tej pory był testowany wielokrotnie i wydawać by się mogło, że jako wsparcie będzie sprawdzał się tutaj równie dobrze, choć tak jak mówię, jest to pułap numer 2. Pierwsze wsparcie ja bym wyznaczył w okolicy 44 900 dolarów i póki co wiele wskazuje na to, że na przestrzeni najbliższych dni jednak ta tendencja spadkowa będzie na Zresztą na szerokim rynku kryptowalut, nie tylko na Bitcoinie, ale na wielu innych również altcoinach obserwowana. My przejdźmy więc do analizy kolejnego projektu i spójrzmy sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Ethereum, którego widzimy, że kurs odbił tak naprawdę już tutaj w połowie grudnia od technicznego wsparcia w wysokości 3650 dolarów. Natomiast trwające na przestrzeni późniejszych dni oczywiście wzrosty były bardzo spokojne pod względem dynamiki, były też stosunkowo nieduże, w efekcie czego notowania ETH dotarły tylko i wyłącznie w okolice najbliżej położonego technicznego poziomu, takiego bardzo lokalnego poziomu oporu w wysokości 4150 dolarów i mierzenia 61,8% korekty Fibonacciego z tego wcześniejszego ruchu spadkowego i to tutaj pojawiła się reakcja podażowa. Widzimy, że tylko i wyłącznie w trakcie wczorajszej sesji Ethereum osunęło się o ponad 6% i tak naprawdę jeżeli ta tendencja będzie kontynuowana, myślę, że w najbliższym czasie moglibyśmy oczekiwać ponownego przetestowania technicznego wsparcia w wysokości 3650 dolarów. Jeżeli jednak ta tendencja byłaby głębsza, w sensie doprowadziłaby do zejścia poniżej tego wsparcia, wówczas należałoby przygotować się na możliwość dalszych spadków nawet w okolicy 3160 dolarów bądź dalej do 2750. Na ten moment nie zakładałbym tak dużej wyprzedaży, natomiast spadek do poziomu 3650 dolarów wydaje mi się tutaj bardzo, bardzo prawdopodobny i w najbliższym czasie myślę, że należałoby przygotować się właśnie na możliwość takiej wyprzedaży. My przejdźmy dalej i spójrzmy sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach Litecoina, którego kurs utrzymuje się tak naprawdę już od pierwszej połowy grudnia, dokładnie od 4 grudnia bieżącego roku w trendzie horyzontalnym. Mamy klasyczną konsolidację, której dolne ograniczenie wyznacza nam techniczne wsparcie w wysokości 140 dolarów, z kolei opór wyznaczany jest przez opór w rejonie 165 dolarów i oczywiście w naturalny sposób po odrzuceniu technicznego oporu w wysokości 165 dolarów, co nastąpiło tak naprawdę w miniony piątek, rynek kontynuuje tendencję spadkową, w efekcie czego w najbliższym czasie moglibyśmy oczekiwać ponownego przetestowania tych 140 dolarów bądź ewentualnie delikatnego zejścia niżej w okolice 136 dolarów. Niemniej jednak warto tutaj zwrócić uwagę, że konsolidacja, więc takie ruchy boczne, jakie w tym momencie na notowaniach Litecoina obserwujemy, z czysto technicznego punktu widzenia są formacjami korekcyjnymi, co oznacza, że statystycznie częściej, oczywiście nie zawsze, ale statystycznie częściej niż rzadziej rynek wybija z tego typu formacji w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem, co w tym konkretnym przypadku, biorąc pod uwagę, że wcześniejszy ruch był bardzo dynamicznym impulsem spadkowym, zwiększa jednak ryzyko, że z tej obecnej konsolidacji rynek może podjąć próbę wybicia dołem, a to z kolei otwierałoby drogę do dalszych spadków, dla których realnymi zasięgami wydają się nawet okolice 105 dolarów, więc póki co jednak należy przygotować się na to, że spadki na notowaniach Litecoina mogą w najbliższym czasie być jeszcze dalej kontynuowane. My przejdźmy dalej i spójrzmy sobie na to, jak kształtują się bieżące notowania Cardano, a więc naszej popularnej ADY, bo mimo tego, że na przestrzeni ostatnich dni obserwowaliśmy tutaj wzrosty, to warto zwrócić uwagę, że tendencja zatrzymała się właściwie w okolicy pierwszego technicznego oporu wysokości dolara i 50 centów. To jest strefa tak naprawdę, którą na wykresie mamy wyznaczoną już od dłuższego czasu. Ona w przeszłości była testowana jako opór, później była testowana jako wsparcie, teraz znowu jest testowana jako opór i widzimy, że właśnie w okolicy tego dolara i 50 centów już wczoraj pojawiła się bardzo silna reakcja podażowa, spadki o niemal 8%. I tak naprawdę jest to formacja, która poniekąd może sygnalizować potencjalne odrzucenie tego oporu, a biorąc pod uwagę, że jednak Cardano utrzymuje się od dłuższego czasu w trendzie spadkowym i pomiędzy poszczególnymi impulsami oczywiście pojawiały się jakieś większe bądź mniejsze korekty, to cały ten ostatni wzrost również moglibyśmy uznać za swego rodzaju formę takiego rynkowego odreagowania, po zakończeniu którego notowania tej kryptowaluty mogłyby powrócić na ścieżkę spadków. I tutaj pierwsze wsparcie w naturalny sposób wyznaczać możemy na podstawie tych ostatnich dołków, tych grudniowych minimów, czyli okolice dolara i 20 centów. Natomiast jeżeli ta strefa zostanie przełamana, wówczas należałoby przygotować się na możliwość dalszej wyprzedaży, dla której realnymi zasięgami będą okolice 1 dolara bądź dolara 5 centów. Tu już wiadomo, że co do centa raczej tego dokładnie nie doprecyzujemy, natomiast to by był ten przedział od 1,00 do 1,05, więc póki co wydawać by się mogło, że na notowaniach Cardano również musimy przygotować się na możliwość spadków na przestrzeni najbliższych dni. My przejdźmy dalej, spójrzmy sobie na to, co dzieje się aktualnie na notowaniach XRP. Jeżeli chodzi o XRP, to widzimy, że wskutek ostatniej zwyżki zapoczątkowanej notabene od odrzucenia bardzo istotnej strefy wsparcia w wysokości 76 centów, rynek pokonał pierwszy opór w wysokości 87 centów i dotarł aż do kolejnego oporu w wysokości dolara i 2 centów. Tu jednak już tak naprawdę w miniony czwartek, czyli 23 grudnia, pojawiła się pierwsza reakcja podażowa. Mamy całkiem spory górny knot, który przemawiać może, czy w tamtym czasie mógł za potencjalnym odrzuceniem tego oporu. Później oczywiście w piątek 24 grudnia obserwowaliśmy spadki na poziomie przekraczającym 8%. No i wczoraj spadki również przekroczyły 8%, co doprowadziło do osunięcia się notowań XRP poniżej poziomu 87 centów, a z czysto technicznego punktu widzenia pokonanie jednego wsparcia może otwierać drogę do spadku w okolice kolejnego wsparcia, więc w tym konkretnym przypadku należałoby przygotować się na możliwość dalszej wyprzedaży XRP w najbliższym czasie i realnym zasięgiem dla takich spadków są okolice 76 centów. Gdyby ta strefa wysokości 76 centów została jednak trwale pokonana, wówczas kolejne wsparcia, czyli kolejne strefy, do których rynek mógłby zmierzać, ja bym wyznaczał odpowiednio w okolicy 71 centów, czyli tutaj byłoby to relatywnie blisko, bądź dalej dopiero w okolicy 52 centów i tu już przestrzeń byłaby zdecydowanie, zdecydowanie większa. Natomiast też nie zakładam, że rynek bezpośrednio wybije poniżej 76 centów. W mojej ocenie, nawet gdyby do takiego wybicia miało dojść, to najpierw rynek osunie się do 76 centów, następnie pojawi się tu jakaś reakcja popytowa, wskutek która doprowadzi do powstania korekty, ewentualny retest 87 centów i dopiero później fala wyprzedaży. W ten sposób doszłoby nam też do powstania prospadkowej formacji głowy z ramionami, dla której to byłoby lewe ramię, tu mielibyśmy oczywiście głowę i ten potencjalny retest poziomu 87 centów mógłby wytworzyć nam prawe ramię tejże formacji. Niemniej jednak i tak, i tak na ten moment spodziewałbym się raczej ruchu spadkowego, przynajmniej w okolicy 76 centów. My przejdźmy dalej i spójrzmy sobie na to, jak wygląda bieżąca sytuacja na notowaniach Luny. Tu zauważymy, że również mamy do czynienia z tendencją spadkową. Przedwczoraj rynek osunął się o prawie 9%, wczoraj rynek osunął się o ponad 6% i na ten moment jeszcze ten potencjał do dalszej wyprzedaży jak najbardziej tutaj jest i to jest całkiem spory, choć trzeba przyznać, że w odróżnieniu do wielu projektów Luna zaliczyła w ostatnim czasie bardzo, bardzo spektakularny rajd wzrostowy, w efekcie czego ten trwający od dwóch, niespełna 3 dni ruch spadkowy moglibyśmy przynajmniej na tym etapie traktować jako swego rodzaju formę korekty, formę takiego rynkowego odreagowania i oczywiście to nie oznacza, że tendencja nie może jeszcze trwać. Jak najbardziej może trwać i takim realnym zasięgiem, do którego notowania Luny mogłyby zmierzać, są okolice 76-77 dolarów. Ja mam techniczny pułap w wysokości 76,50, zresztą możemy sobie spojrzeć na interwał 4-godzinny, zauważymy, że to jest poziom, który był testowany już na początku grudnia, najpierw dwukrotnie jako opór, później po wybiciu był też testowany jeden raz jako wsparcie. Z kolei teraz testujemy lokalny poziom w wysokości 85 dolarów, natomiast nie pojawiła się dotąd jeszcze żadna taka ponadprzeciętnie duża reakcja popytowa, która mogłaby wskazywać na potencjalne odbicie, więc istnieje całkiem spore prawdopodobieństwo, że finalnie to wsparcie zostanie pokonane, a to z kolei otwierałoby drogę do spadków właśnie w okolicy już wspomnianego poziomu 76 dolarów i 50 centów. My przejdźmy dalej i spójrzmy sobie na notowania kolejnego projektu, którym jest Polkadot. Jeżeli chodzi o sytuację na notowaniach tej kryptowaluty, no to oczywiście podobnie jak na większości rynku, również tutaj notowania dotarły w okolice technicznego oporu, w tym przypadku był to pułap w wysokości 31 dolarów i 50 centów. Lokalny poziom, który był też testowany chociażby 7 grudnia i widzimy, że już przedwczoraj pojawiła się pierwsza reakcja podażowa. Jak sobie przybliżymy tą sytuację, to zauważymy bardzo ładny prospadkowy pin bar na przedwczorajszej świecy. Wczoraj z kolei spadek o ponad 10% i tak naprawdę jeżeli tylko ta tendencja będzie kontynuowana, w mojej ocenie notowania Polkadot mogłyby zmierzać wprost w kierunku 24 dolarów, czyli w okolice tych ostatnich minimów. Z kolei gdyby to wsparcie zostało pokonane, to kolejne ja bym wyznaczał dopiero w okolicy 17 dolarów, więc ta przestrzeń dla możliwych dalszych spadków na notowaniach Polkadot jak najbardziej jeszcze tutaj jest spora, przynajmniej w rejon 24 dolarów. Myślę, że ten rynek jeszcze tutaj w najbliższym czasie dotrze. My przejdźmy do notowań kolejnego projektu i weźmy na tapet Doge'a. Jeżeli chodzi o Dogecoina, to jest to projekt, który utrzymuje się w tendencji spadkowej. Co prawda od 4 grudnia obserwujemy konsolidację. Dolne ograniczenie wyznacza nam wsparcie w wysokości niespełna 16 centów, z kolei górne ograniczenie to jest opór w wysokości 19,5 centa. To jednak, jeżeli uwzględnimy, że konsolidacje są formacjami korekcyjnymi, a w tym przypadku wcześniejszy ruch był ruchem spadkowym, no to jakby nie patrzeć, statystycznie mamy nieco większe szanse, że rynek podejmie próbę wybicia z tej formacji dołem. Oczywiście na ten moment jeszcze się to nie wydarzyło, więc mówimy o pewnych statystycznych tak naprawdę szansach. Natomiast to nie oznacza, że rynek na 100% musi z tej konsolidacji wybić dołem, choć statystycznie przewaga na to będzie tutaj wskazywała i w najbliższym czasie oczywiście, biorąc pod uwagę reakcję podażową, która pojawia się już wczoraj i przedwczoraj w okolicy technicznego oporu w wysokości 19,5 centa, czyli 0,1950 na wykresie. W najbliższym czasie myślę, że moglibyśmy oczekiwać zejścia i ponownego przetestowania technicznego wsparcia w wysokości 0,1575, czyli dolnego ograniczenia tej konsolidacji, którą tutaj mamy. I gdyby tylko doszło do wybicia z tej formacji dołem, no to oczywiście notowania Dogecoina mogłyby zmierzać wówczas prosto w kierunku 8 centów. Czyli ta przestrzeń byłaby tutaj bardzo, bardzo duża, bo właściwie między jednym technicznym poziomem wsparcia a drugim technicznym poziomem wsparcia mamy zasięg na poziomie niemal 50%, więc to jest spora wyprzedaż, szczególnie że tu i tak już skala spadków jest bardzo, bardzo duża, no ale na ten moment, przynajmniej dopóki notowania piesełcoina nie wybiją powyżej 19,5 czy powyżej 20 centów, to tak naprawdę z technicznego punktu widzenia nie może być nawet mowy o potencjalnych wzrostach. Dopiero wyjście powyżej tego oporu faktycznie mogło przyczynić się do zmiany nastawienia rynku, natomiast na ten moment jesteśmy poniżej. Na ten moment nawet jak przybliżymy sobie to wszystko, to zauważymy, że przedwczoraj bardzo ładny prospadkowy pin bar, wczoraj spadki o 7,5% i tak naprawdę na ten moment wiele wskazuje na to, jakby ta tendencja spadkowa mogła być jeszcze w najbliższym czasie kontynuowana. My przejdźmy dalej i spójrzmy sobie na notowania Chainlinka. Jeżeli chodzi o notowania tej kryptowaluty, to oczywiście też warto zwrócić uwagę, że podobnie jak wiele innych projektów, tak i tutaj rynek wzrósł w ostatnim czasie i doprowadziło to do przetestowania wcześniej pokonanego wsparcia poziomu w wysokości 23 dolarów i 50 centów. Jest to bariera, która była testowana jako wsparcie tak naprawdę już w pierwszej połowie października, później była testowana w drugiej połowie listopada, następnie wybita została tak naprawdę w pierwszej połowie grudnia i bardzo szybko doczekała się pierwszego retestu. Z kolei wskutek ostatnich wzrostów ta sama strefa przetestowana została po raz drugi i widzimy, że już przedwczoraj pojawiła nam się tutaj bardzo ładna prospadkowa świeca Doji. Jest to dokładnie nagrobek Doji, czyli formacja świecowa sygnalizująca potencjalne odrzucenie technicznego oporu i za taką reakcją podażową, za pojawieniem się tutaj tej presji podażowej przemawiać mogło również to, że jest to pułap, który jest bardzo blisko mierzenia 38,2% korekty Fibonacciego z tego całego wcześniejszego ruchu spadkowego, który tutaj obserwowaliśmy. Wczoraj spadki wyniosły niemal 11,5% i tak naprawdę, jeżeli tylko ta tendencja będzie kontynuowana, myślę, że w najbliższym czasie notowania Chainlinka mogłyby zmierzać wprost w kierunku 17 dolarów 50 centów, czyli w okolice ostatnich dołków. Ewentualnie gdyby to wsparcie zostało pokonane, to kolejne wsparcie na tym rynku ja wyznaczałbym dopiero w okolicy 13 dolarów i 50 centów. No i póki co jednak sytuacja techniczna przemawia na korzyść potencjalnie dalszych spadków obserwowanych na przestrzeni najbliższych dni. Potencjał do spadków widoczny jest także na notowaniach Trona, więc Widzimy tutaj bowiem, że rynek osunął się w ostatnim czasie poniżej technicznego wsparcia w wysokości nieco ponad 8 centów, 0,083 na wykresie, czyli 8,3 centa. Jest to pułap, który tak naprawdę już w maju i w drugiej połowie maja i z początkiem czerwca był testowany dwukrotnie jako opór. Wybity został w pierwszej połowie sierpnia i od tego czasu był testowany jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty raz, szósty, siódmy raz jako wsparcie. No i teraz po kilku miesiącach w połowie grudnia rynek ponownie osunął się poniżej tej strefy. Widzieliśmy oczywiście małe podejście, powrót, retest tego poziomu, czyli zgodnie z wypełnieniem zasady zmiany biegunów, poziom, który był testowany jako wsparcie, po pokonaniu został już przetestowany jako opór. No i uwzględniając to, że jest to pułap, który bardzo precyzyjnie pokrywa się z mierzeniem 38,2% korekty Fibonacciego z tego ostatniego ruchu spadkowego wybijającego, nie dziwi, że w okolicy tego oporu pojawiła się większa presja podażowa. Wczoraj mieliśmy spadki przekraczające 5% i tak naprawdę mimo tego, że dzisiaj o poranku czy przed południem obserwujemy spokojne wzrosty, to z czysto technicznego punktu widzenia potencjał do dalszych spadków jak najbardziej tutaj w dalszym ciągu jest i jeżeli ta tendencja będzie kontynuowana, to myślę, że w najbliższym czasie moglibyśmy oczekiwać, iż kurs Trona powróci w okolice 7 centów, bo tam wyznaczyłbym kolejne wsparcie. Ewentualny spadek poniżej tego pułapu otwierałby z kolei drogę do dalszej wyprzedaży, dla której realnymi zasięgami wydają się nawet okolice 5 centów, czyli poziomu wyznaczonego m.in. na podstawie dołków z drugiej połowy lipca i z drugiej połowy czerwca bieżącego roku. Więc póki co jednak sytuacja techniczna też wygląda tutaj raczej prospadkowo. No i kolejny projekt, który mam przygotowany na dzisiaj, czyli Stellar Lumen. To jest projekt, którego kurs osunął się tak naprawdę już z początkiem grudnia poniżej technicznego wsparcia w wysokości 31 centów. Jest to poziom, który testowany był tak naprawdę od połowy stycznia. Najpierw jako opór, później kilkukrotnie jako wsparcie, później znowu jako opór, jeszcze raz wsparcie, opór, wsparcie. Po wybiciu też bardzo szybko doczekał się przetestowania od dołu, a więc jako oporu. Widzieliśmy późniejsze spadki, dotarły do kolejnego wsparcia w wysokości 25 centów. Tu było odbicie i na przestrzeni ostatnich dni obserwowaliśmy bardzo ładne wzrosty. Natomiast te wzrosty znowu zatrzymały się w okolicy 31 centów i wczoraj pojawiła się bardzo, bardzo silna reakcja podażowa. Spadki przekroczyły 8% i tak naprawdę, jeżeli ta tendencja spadkowa będzie kontynuowana, myślę, że w najbliższym czasie moglibyśmy oczekiwać powrotu notowań Stellara w okolice 25 centów. Z kolei spadek poniżej tego wsparcia mógłby otwierać drogę do dalszej wyprzedaży, dla której realnymi zasięgami wydają się nawet okolice 21 centów. Więc jakby nie patrzeć, biorąc pod uwagę po pierwsze korelację całego szerokiego rynku kryptowalut, bo jakby nie patrzeć, jest to rynek bardzo mocno skorelowany. Po drugie, uwzględniając oczywiście sytuację techniczną na notowaniach poszczególnych projektów, można dostrzec, że te projekty są na tyle skorelowane ze sobą, że właściwie w mniej więcej tym samym czasie notowania wielu projektów i Bitcoina, i altcoinów dotarły w okolice technicznych stref oporu. I to właśnie w okolicy tych stref pojawiły się wczoraj czy też przedwczoraj już pierwsze reakcje podażowe, co sprawia, że na przestrzeni najbliższych dni moglibyśmy oczekiwać kontynuacji ruchu spadkowego. Oczywiście to nie oznacza, że skoro z końcem powiedzmy 2021 roku albo z początkiem 2022 będziemy obserwowali spadki, że przez cały przyszły rok będziemy musieli obserwować spadki. W mojej ocenie cała ta tendencja jest już bliżej końca niż początku i jednak mimo tego, że dostrzegam potencjał do spadków, to wydaje mi się, że jednak powoli ta tendencja będzie wygasać i stosunkowo niedługo pojawi się jakieś większe odbicie. W związku z czym ja oczekuję, że w 2022 roku Bitcoin i zresztą szeroki rynek kryptowalut powróci na ścieżkę wzrostu, w efekcie czego wybijemy nowe ATH. Na Bitcoinie będzie to oczywiście bariera powyżej 70 tysięcy dolarów, choć jeżeli chodzi o te perspektywy na najbliższe dni, to wydawać by się mogło, że należy przygotować się tutaj na możliwość kontynuacji ruchu spadkowego. To już wszystko, jeżeli chodzi o analizy, które miałem przygotowane dla Państwa na dzisiaj. Ja przypomnę tylko, że partnerem naszych cotygodniowych spotkań jest Polski Instytut Kryptowalut, natomiast gdyby ktoś z Państwa miał sugestie, miał propozycję, jakie konkretnie projekty, jakie konkretne kryptowaluty miałbym przeanalizować w przyszłym tygodniu, to oczywiście zachęcam do zostawienia tej informacji w komentarzu pod dzisiejszym materiałem. Ja przygotowując się do naszego przyszłotygodniowego spotkania, oczywiście wszystkie te komentarze sobie przejrzę i wezmę to pod uwagę, prognozując oczywiście tutaj jakieś analizy. Za dziś serdecznie dziękuję. Przypominam, że słyszymy się oczywiście w przyszłą środę o tej samej porze, także za dziś dziękuję i do usłyszenia.